Pani Franciszko, niech pani powie, ile pani ma lat?
Ja to mówię wyraźnie, sto. <laughs> Już. Wszędzie mnie pełno było. Jeździłam na suwnicy, woziłam elementy na budowę. Cały Ursynów to ja y, woziłam.
A mieszka pani tutaj sama?
Sama.
Od kiedy?
A siedemdziesiąt lat.
Spotkałam panią Franciszkę kiedyś pod klatką, nie mogła się dostać do domu, bo ktoś jej zabrał klucze i powiedziała mi, że od paru dni nic nie jadła, więc nie mogłam tego zostawić tak.
A co by pani powiedziała, gdybyśmy wyremontowali pani łazienkę?
Do tego nie dojdzie chyba.
Ale gdyby doszło.
No, podziękowałabym serdecznie i co mogła, ofiarowała.
Moja kamera poszła. Kamera poszła, dźwięk? Dźwięk poszedł. Dobra, uwaga. Gotowi wszyscy?
Zaprosiłam koleżanki z kwartetu, spytałam się, czy chciałyby coś takiego zrobić, żeby zrobić coś dobrego po prostu, no i bez wahania się zgodziły.
Akcja.
Nie spodziewałam się.
Był mini, mini koncert, prywatny koncert. To rzadko komu takie coś się... <laughs>
No właśnie.
Tak, bardzo bym chciała, żeby to pomogło w zrzutce na wyremontowanie łazienki pani Franciszce, ponieważ no, nie są to warunki sprzyjające osobie niepełnosprawnej.
Pani Franciszki nie możemy zostawić samej z tą łazienką. Nie ma co deliberować, trzeba działać. Wejdź na stronę zbiórki, link podany poniżej i zrób co trzeba. Wdzięczni.